Dzień dobry. Witam w przepiękny czwartek trzeciego lipca. Zacznę od tego, no dzisiaj w języku archetypów, o czasach przejścia, bardzo trudnych czasach przejścia, które mamy od marca, które za parę dni się skończą, bo ostatnia z tych wielkich planet, czyli Uran, przejdzie do, do Bliźniąt siódmego, czyli za cztery dni. Te ostatnie stopnie tuż przed przejściem ze znaku do znaku są bardzo nieprzyjemne, bo to jest yy, punkt krytyczny. To jest te ostatnie dwa stopnie każdego znaku, to jest dwunasty dom tego znaku, a dwunasty dom to jest dom śmierci, zakończeń. To jest podsumowań, rachunku sumienia w pewnym sensie też. Wracają wspomnienia, takie, to, to jest takie, no taka smuta. Zresztą pamiętacie, jak Neptun z ryb wychodził, to chyba był marzec czy kwiecień, coś takiego. Czyli kończył swój naturalny cykl zodiaku, który zaczyna się w zerowym stopniu barana. Tak jakbyś nic innego nie było, tylko Neptun i Słońce. I zodiak. No bo on krąży, więc przechodzi przez różne gwiazdozbiory. On zaczyna w, w pierwszym stopniu barana swój osiemdziesiąt, Neptun sto, sto sześćdziesiąt lat, coś takiego. I kończy w rybach. I ten ostatni stopień ryb to jest nie dość, że koniec jego całego cyklu, to jeszcze koniec ryb. Także no była niezła smuta. Zresztą już nagrywałem o tym, wiele osób to potwierdziło. Były komentarze, tam posty pisałem. To samo było z Saturnem chyba w kwietniu lub maju. No tak plus minus. W kwietniu chyba. Saturn trzydzieści lat obiega Słońce i też zaczął swój naturalny cykl zodiaku teraz, no powiedzmy w maju. Wszedł do Barana, tuż za Neptunem, koniunkcję tam mają taką nieścisłą. Czyli zaczął swój kolejny trzydziestoletni cykl. Ja też post pisałem o tym, że te ostatnie dwa stopnie ryb, dwudziesty dziewiąty, trzydziesty, to jest podsumowanie trzydziestu lat całego zodiaku. Wspomnienia, podsumowania i też tak to jest takie przykre, bolesne. No ja na przykład dziś całą noc nie mogłem spać, nie wiem dlaczego. Ale za to pojawił mi się nowy temat i to bardzo dobry, który, który za kilka dni ujrzy światło dzienne, w sensie fizycznym. Audycja ujrzy dziś. Siódmego, czyli chyba poniedziałek, coś takiego. Siódmego, poniedziałek, siódmego czerwca Uran wreszcie przejdzie do Bliźniąt i zrobi trygon z Plutonem w Wodniku. I tu po prostu, no żyjemy w tak niesamowitych czasach przejścia i to potężnych, co czujemy od marca wszyscy. No teraz trochę ulgi było, to się trochę uspokoiło, ale no będzie jeszcze bardziej gorąco. Zaraz powiem dlaczego. Ja bym to nazwał czymś w rodzaju paktu. Pluton od listopada jest w pierwszych stopniach, był do trzeciego stopnia doszedł, teraz się cofnął do drugiego, to tym, tym szybciej ta trygon nastąpi. A wodnik to jest Uran, czyli Pluton od kilku miesięcy jest gościem Urana, czyli skrytobójca działający po kryjomu, nieuchronnie, powoli, skrycie. Jest gościem u wichrzyciela, rewolucjonisty, buntownika, wynalazcy, który działa gwałtownie, no rewolucje, wynalazki, Tesla. On jest jego gościem, czyli on tak trochę jeszcze bardziej musi się kryć. No bo nie wygra, znaczy wygrać wygra, ale no jest to starcie dwóch innych sposobów transformacji. Uran transformuje na szybko, gwałtownie, nowocześnie, szokująco, a Pluton po cichutku, tak jak skorpion, to żądło tam jest, nie widzisz tego żądła, a ono już cię kole, ty nawet nie, nie wiesz kiedy. To jest Pluton, skorpion. Więc to jest szokujące spotkanie. Zaraz zastanowimy się, co z tego może wyniknąć. Natomiast Uran po, po ośmiu latach orania byka, czyli materializm, materi- materialności, yy, no to mówiliśmy o tym, w stosunku do pracy, w stosunku do wartości, wchodzi do Bliźniąt, czyli do Królestwa Merkurego. Uran jest wyższą oktawą Merkurego. Merkury również jest yy, o powietrzu, o szybkich zmianach, szybkich wymianie informacji, król kup, kupców, tak? Informacja jest podstawą w kupiectwie, to informacja, tak jak w wywiadzie, jest podstawą. I teraz zobacz, wchodzą w trygon, czyli w pozytywny, harmonijny układ, król wywiadów, Pluton, działając skrycie. Ty nie wiesz, co oni wiedzą, nie wiesz, gdzie oni te informacje zdobywają, nie wiesz, co zrobią, nie wiesz.
Skrycie, ale to jest o informacji. I jest jeszcze w, w Uranie, który jest przecież powietrzny, informacyjny. I teraz Uran gości u Merkurego, czyli u swojego młodszego brata, który też jest o szybkiej wymianie informacji. Powietrze wchodzi w powietrze i robi trygon do króla wywiadów, wywiadu, kontrwywiadu, skrytych działań też gangsterów, umówmy się. I to jest bardzo <laughs> ciekawy układ, tym bardziej, że mamy od marca same ciekawe układy. I teraz ja bym puścił wodze fantazji. Możemy się spodziewać, no nieprzespana noc czasami się przydaje, po prostu leżysz i przychodzi do ciebie krok po kroku różne obrazy. <clears throat> Ja bym zaryzykował. Znaczy, no co to za ryzyko? Boże, mogę, to jest mój kanał. Nikogo nie obrażam, tak? <clears throat> Ja bym się spodziewał szokujących ujawnień informacyjnych. Tak szokujących, że po prostu oczy nam wyjdą z orbit. Świat już od dłuższego czasu, od czasu dwudziestego pierwszego stycz-, stycznia dwudziestego roku, dwa tysiące dwudziestego, od pocałunku śmierci, który Pluton cmoknął Saturna w czoło, struktury władzy. I widzimy, jak to się sypie. No to wszyscy widzą. I teraz y, to jest dalszy, dalszy ciąg, czyli od, od tamtego czasu jesteśmy w permanentnym szoku. No już nie mówiąc o, o tej bardzo groźnej chorobie i tak dalej, różnych przeciwdziałaniom. <laughs> Groźniejszym niż choroba tak naprawdę. No ale wiem, o co chodzi. I teraz bym się spodziewał naprawdę w to lato i tą jesień szokujących ujawnień, wycieków informacji, ponieważ jeżeli Merkury jest bardzo i bliźnięta, bardzo szybkim obiegu informacji, one uwielbiają żonglować informacjami, że coś się zmienia, ciągle coś nowego, a Uran jest rewolucją i jeszcze to przyspieszy. Czyli są możliwe niespodziewane wycieki informacji na skutek przeładowania informacyjnego, nie wiem, agencji informacyjnych, czy, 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 czy służb dziennikarskich, czy służb informacyjnych, nie wiem. To będzie samo wyciekać po prostu, jak ropa z dziurawego zbiornika. Może tak być. I to, i to będą rzeczy szokujące. I to nie tyle mówię o polityce, bo to, to oni tam umieją to ukryć, ale nawet w wymiarze takim społecznym pewne szokujące rzeczy mogą dojść do, wyjść na, na jaw. No na przykład właściciel firmy dowie się, że księgowa uprawia kreatywną księgowość.
Nieuważny, ale się dowie, bo teraz informacje wyciekną, nagle znajdzie jakieś coś. Albo dowie się, że magazynier uprawia kreatywny, kreatywne <laughs> magazynierstwo. Głupie przykłady, ale to może się zdarzyć, tak? Bywają takie przykłady. Czy wspólnik dowie się, że drugi wspólnik w kreatywny sposób dzieli się z nim dochodami. Przykład. Lub, a to jest już, to jest tylko przykład, jak szokujące mogą być te wycieki i te disclosures, czyli te ujawnienia. Na przykład żona dowie się, że mąż ma kochanka. Gdyby miała kochankę, no to powiedzmy standard. Normalna rzecz. Ale on ma kochanka. I to mogą być bardzo ujawniające, yy, uwalniające wycieki informacji i ujawnienia. No bo jeżeli im nie wychodzi od początku małżeństwa, coś tam się nie klei i ona siebie obwinia i, i, i chodzą na terapię i, i, i nie wiem, nie wychodzi i się męczą. I w momencie, jak ona się dowiaduje, że on ma kochanka, no to wszystko jest jasne. To jest uwalniające. Podobnie. Yy, może być odwrotnie, wszystko jedno. To jest to, to lustro. Facet smażący dudy do jakiejś pani, którą sobie upatrzył, i od której dostaje permanentnego kosza, mimo że jest zakochany, stara się, propozycję składa, dostaje kosza, ona nie chce. I nagle on się dowiaduje, że ona ma kochanka. I to jest, to jest właśnie działanie Plutona i Urana i Merkurego razem. Nagle szybki obieg informacji, gdzieś coś zobaczy. No i wszystko jasne i to jest uwalniające. Co ja się będę szarpał, proponował jej coś, jak ona ma kochankę. Puszczam sobie. Przestaję się męczyć. Tego typu, tak mi się wydaje, że, że to będzie bardzo szokujące dla, to na każdym poziomie, to może dotyczyć instytucji społecznych, instytucji charytatywnych. No, nie będę nazwami rzucał, ale domyślacie się, że, że wiele szokujących rzeczy może wyjść na jaw. To sama, same wyjdą, bo obieg informacji będzie tak przyspieszony, rewolucyjnie przyspieszony przez Urana, jednocześnie w kierunku transformacji, bo Pluton, on niszczy, żeby stworzyć miejsce na nowe. On nie niszczy dla niszczenia, to nie jest Mars. On niszczy, bo ma plan na nowe. I teraz oni są w trygonie, czyli w pakcie. Znaczy będą za parę dni. W pakcie, czyli Król wywiadów, król transformacji przez destrukcję gada z, z rewolucjonistą, wichrzycielem, który uwielbia rozwałki. No rewolucję to jest Uran. Rewolucja francuska, tam głowy spadały, tak? Krew się lała. I oni gadają. To jest pakt, trygon. To nie jest konflikt, to jest dogadanie się. Czyli, czyli tak jakby idą w tym samym kierunku. To może być bardzo, bardzo ciekawe, ponieważ y, in, in, inteligencja i komunikatywność, i szybkość obiegu informacji bliźniąt i Merkurego w duchu y, rewolucjonisty, który chce wszystko zmieniać, świat ma być lepszy, bardziej sprawiedliwy, to jest duch Urana, wodnika. Sprawiedliwość dla wszystkich, tak jak Tesla, wolna energia dla wszystkich, darmowy prąd dla wszystkich, samochody elektryczne dla wszystkich, bez akumulatora, zasilane z wieży Tesla. To jest właśnie duch Urana. I teraz Pluton swoją mocą destrukcji, transformacji wesprze to, bo jest trygon. I tu może być bardzo szokująco. Na każdym poziomie. Od poziomu życia osobistego, życia rodzinnego, życia społecznego, życia biznesowego, społecznych instytucji. Tutaj mogą domki z kart się sypać jeden po drugim. Na skutek ujawnienia pewnych informacji. Także dwudziesty piąty rok to jest szok. Szok, ale jeszcze parę dni, jeszcze, jeszcze musimy przeżyć ten, ten takie nieprzyjemne, ten ostatni stopień byka. Podobnie jak Neptun, ostatni stopień ryb, Saturn, ostatni stopień ryb. Teraz Uran, wychodząc z byka, tak jakby podsumowuje te osiem lat yy, transformacji systemów wartości, systemów pieniądza, sposobów pracy. No to są takie rachunki sumienia, nie? Ale to, to jest przykre. Zawsze, jak duże planety przechodzą ze znaku w znak, to jest bolesne, przykre, nieprzyjemne. Co tu jeszcze? No na razie mi nic nie przychodzi więcej, ale no może być ciekawe. Ale to wszystko w duchu transformacji, ponieważ Pluton jest jednak potężniejszą, archetyp Plutona jest potężniejszy niż archetyp, znaczy Uran jest większy, ale Pluton jest na innym poziomie działa w ogóle. Uran działa na wierzchu z Merkurym, a Pluton działa pod spodem. On, on piskuje, mataczy, organizuje, On chce mieć kontrolę. Pluton dąży do kontroli, tak jak Skorpion. W celu transformacji starych wzorców. Te dwa archetypy połączone mogą dać naprawdę szokujące, szokujące efekty. To lato będzie. Pozdrawiam. Trzymam kciuki, będzie wesoło. Jest jedna pozytywna wiadomość. Na pewno nie będziemy się nudzić. <laughs> Miłego lata życzę. Na pewno nie będziemy się nudzić. A oczy będziemy mieli szeroko otwarte. Ze zdziwienia.